Czyszczenie oczka. Pokażę, jak wyfiltrować wodę i wszystkie zanieczystości, łącznie z liściami, z wszystkim w 15-20 minut, w bardzo prosty sposób. O, używam takiej pompy 9300 litrów na godzinę. 15 minut wystarczy, że będzie chodziło. O, na końcu rury założony taki filtr. O i tyle, więcej nic nie trzeba. Całość wkładamy do wody. Oj, pompa się załączyła. Czekamy 15-20 minut i przefiltruje nam wszystko. Pokażę wewnątrz filtra, co pompa pozbierała. Oj, mamy przefiltrowane, wyciągamy. Za chwilę pokażę, co jest wewnątrz filtra. Oj, za chwilę reszta wody się odstoi. Wrzucamy dwie kostki chloru, żeby żadne komary się nie rozmnażały oraz glony. No i gotowe.